Siemaneczko widzowie, dzisiaj zrobimy sobie top 5 skrzynek pod inwestycje aktualnie na ten moment. Tak wiem, były tier listy skrzynek, ale teraz robimy sobie takie top 5 skrzynek jakby teraz pod inwestowanie, czyli po prostu rozkminimy sobie od piątej najgorszej skrzynki do najlepszej pierwszej i tak to jest top 5, więc wszystkie te inwestycje według mnie są po prostu solidnie dobre. No i jak wiecie, cena gra główną rolę, więc to będzie najważniejsze w naszym dzisiaj segregowaniu skrzynek. Jeszcze na wstępie szybki sponsor odcineczka, jaki jest oczywiście strona SkinsMonkey, strona do wymieniania waszych skinów. Strona nie wlicza tutaj, znaczy strona nie wlicza naklejeczek, że tak powiem, więc możecie wyjąć naprawdę ładne crafty ze strony, jak widzicie, jest tego dużo, w takiej samej cenie co bez tych naklejek i potem to sprzedać drożej na rynku Steam. Plus tutaj macie takie darmowe 5 dolarów, jak to klikniecie, to możecie pisać mój kod ELZARD i dostać darmowe 5 dolców przy wymianie. To jest naprawdę spoko bonusem i jest to dosyć sporo, no nie oszukujmy się, więc jak ktoś chce mieć skiny, to warto na tej stronie, jakieś droższe na tańsze lub tańsze na droższe. Plus do tego strona oferuje przy wpłacie tutaj z moim kodem, jak piszecie, 35% do doładowania, czyli jeżeli doładujecie sobie 100 dolarów, dostajecie 35 dolarów za free. Strona jest dobrym też sposobem na doładowanie sobie pieniędzy na Steamka, jeżeli ktoś chce, i wyjęcie jakichś naprawdę ładnych krawcików, których tutaj jest dużo i trochę ich poznajdujecie, więc spoko opcja, jeżeli ktoś chce. No i możemy przechodzić w sumie do filmu. Link macie w opisie. Oczywiście mam tutaj Painta, klasycznie, zawsze paintowo. Zacznijmy od tej piątej pozycji, czyli od najgorszej tak naprawdę dzisiejszego odcinka, do której wstawię, uwaga, uwaga, skrzynię Pryzmatu 1. Dlaczego stawiam tutaj skrzynię Pryzmatu 1? Dlatego, że skrzynia Pryzmatu 1 po prostu jest taką skrzynią, która ma ładne skiny, nie ma jej w puli dropu, wypadła chyba w tym samym momencie co Pryzmatu dwójeczka, z tego co pamiętam. Skiny są spoczko. I moim zdaniem są troszkę gorsze niż w Pryzmacie dwójeczce. Dobra, daję taki lekki spoiler, że no to dwójeczka ma być trochę wyżej w rankingu. Nie ma jej w puli dropu. Cena nie jest jakaś dramatyczna, bo to 3 zł, czyli nie jest jakaś duża, a to jest dosyć ważne przy inwestowaniu. Wiadomo, potem procentówka, tym to jest droższe, ciężej, żeby to urosło. Wiadomo, nie jest to w puli dropu, ale jest to skrzynia, która też już rzadko dropi i do tego cena jest jeszcze ok, plus zaraz source 2, otwieranie, więc to jest moim zdaniem spoko pozycja na nią. I o dziwo, na czwartym miejscu nie jest Pryzmat 1, tylko jest, uwaga, skrzynia klucz tak zwana. Skrzynia, która również jest w podobnej cenie, takiej samej nawet bym powiedział, ale moim zdaniem ma troszkę lepsze skiny. Wiadomo, tutaj na czwartym miejscu też mógłby się znaleźć przed skrzynka CS20, która jest też w podobnej cenie lub na przykład Danger Zone, ale stwierdziłem, że Clutch jest lepszy, bo będzie bardziej otwierany, ma ładniejsze skiny i według mnie jest po prostu lepszą inwestycją, która powinna szybciej od tamtych urosnąć. Też go już nie ma w puli dropów, może nie tak dawno jak tamte skrzynie został usunięty, ale też został usunięty, więc ta szansa na urośnięcie jest na long term nawet spoko. Cena też nie jest duża, więc według mnie dobra pozycja. No i wreszcie pryzmat dwójeczka. Tak, to miejsce będzie dla pryzmata dwójeczki.
Czyli moim zdaniem lepszej jedyneczki. Dlaczego lepszej jedyneczki? Po prostu ma lepsze skiny. Dużo lepsze skiny w skrzynce. No jednak otwierać do tych skinów, więc jak widzę tego CS-a dwójkę, będzie jeszcze większy popyt, to wydaje mi się, że ta skrzynka będzie jeszcze droższa. A pamiętam, jak robiłem porównanie tych dwóch skrzynek, pryzmatu dwójeczki i jedyneczki, były w tej samej cenie. Teraz dwójeczka jest droższa o ponad to 40 około groszy, 30-40, więc wydaje mi się, że dobre porównanie zrobiłem, że pryzmat troszkę lepszy, ale dwie są dobre, więc widzicie, nawet troszkę jest droższa, więc naprawdę chyba działa i według mnie naprawdę to spoko inwestycja. Druga, czyli teraz ostatnie dwie skrzynki. Nikogo myślę, że nie zdziwi. Druga rzecz to będzie ukąszenia węża, pewnie już większość się domyśla, jaka będzie pierwsza. Dlaczego ukąszenia węża? Skiny moim zdaniem mogą być, lecz nie są to najlepsze skinki. Są takie no powiedziałbym po prostu spoczko, no nie jest, zobacz, no USP zdrajca i M4 żywe kolory. MK mi się strasznie nie podoba, ale to jednak skin do MK, więc spoko. USP zdrajca jest po prostu spoko. Jeżeli chodzi o fioletowe, to jest taka średniawa, więc skrzynka jest taka niby dobra, niby nie najgorsza, lecz cena, ta cena, złoty 40, Jezu, to jest przepiękna cena, to jest cena, to są pieniądze chodzące. Jeżeli skrzynia teraz jest w dropie, jeżeli wpadnie z dropu, to się robi to dwukrotność aktualnie, czyli spory zarobek i dlatego jest to drugie miejsce. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, a jak wiecie, większe prawdopodobieństwo tylko, że wpadniecie z polidropów jest na jednej skrzynce, na skrzynce załamania, która również ma duże właśnie prawdopodobieństwo, że wpadnie z dropu, tylko trochę większe, plus ma moim zdaniem dużo lepszą pulę jakby skinów w skrzynce, jest aż droższa, wiadomo, lecz te prawdopodobieństwo i to te skiny moim zdaniem i tak przeważają nad skrzynią ukąszenia węża. Jestem większym fanem, chociaż skrzynia ukąszenia to też jest dobra inwestycja, pamiętajcie, też warto w to jej trochę mieć, jakby co, jak się na przykład okazało, że wypadnie ukąszenia. No tak też może się wydarzyć, więc pamiętajcie o tym. No co, Digiel, łańcuch znaków, kałach, legionista, no przepiękna skrzynka, top 1, wiecie, że kocham po prostu tą skrzynkę, jestem fanem wiernym tej skrzyni. No i co, to było tyle w tym odcinku, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.